No hej, zobaczcie, co ja tutaj mam. W zasadzie to jest tylko torba, bo <laughs> całą kolekcję mam na biurku. Tak, mam całą kolekcję Red Lipstick Monster i Bell. Kolekcję, na którą czekałam całe swoje życie, bo Ewa była osobą, którą oglądałam od samego początku i mega się cieszę, że w końcu mogę zobaczyć jej współpracę. Także gratuluję, Ewa, mega się cieszę z tej kolekcji i jara mnie totalnie to, co się w niej znajduje, bo jest to w końcu jakaś kreatywna, twórcza, oryginalna kolekcja. Coś pięknego. Słuchajcie, i w związku z tym, że mam przeogromny sentyment do Ewy i te kosmetyki są bardzo kreatywne, bardzo twórcze i też takie po to stworzone, żeby można było bez żadnych ograniczeń tworzyć różne makijaże, zrobimy sobie dzisiaj specjalny test, troszkę inny niż zwykle, bo będą tutaj trzy makijaże, przeróżne, w moim klimacie artystycznym, edytorialowym, tak żebym mogła dobrze przetestować sobie tą kolekcję, więc zrobię trzy makijaże i pod koniec podsumujemy sobie, co o tych kosmetykach myślę. Mamy tutaj piętnaście? sześć, osiem. Tak, piętnaście kosmetyków. Mam nadzieję, że uda mi się użyć ich wszystkich. W każdym razie zapraszam Was na trzy tutoriale i podsumowanie tej oto pięknej kolekcji. Zapraszam do oglądania.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to
No taka błyszcząca to chyba jeszcze do Was nigdy nie rozmawiałam, bo błyszczy się od góry do dołu, pewnie będzie ciekawe <laughs> zmywanko tego wszystkiego. Słuchajcie, ja bawiłam się świetnie, nie wiem jak Wy, mam nadzieję, że również miło oglądało Wam się ten odcinek. Podsumujmy sobie te kosmetyki i na wstępie chciałam powiedzieć, że strasznie lubię w tej kolekcji to, że ona jest takim uzupełnieniem tego makijażu, że ja mogłam stworzyć nią pełen look, ale mogłam też po prostu dosmaczyć, doprzyprawić po prostu te moje makijaże, więc fantastycznie się to wszystko mieszało i tworzyło i kreowało po prostu to, co było w mojej głowie. Po kolei zacznijmy sobie od różu w kremie. Przepiękne odcienie, bardzo fajnie, że mamy tutaj dwa różne, które możemy albo nakładać osobno, albo łączyć i każdy z nich wygląda na policzkach inaczej, za to uwielbiam. Bardzo, bardzo przyjemna formuła, taka leciutka, yy, którą niesamowicie łatwo rozkłada się na policzkach i myślę, że zarówno dla amatorów, którzy nigdy nie mieli styczności z kremowymi kosmetykami, jak i dla make-up freaków będzie to bardzo fajna formuła, która wybacza dosłownie wszystko, bo ona rozciera się bez najmniejszego problemu. Nie ma szans zrobić sobie tą formułą krzywdy i prześlicznie pachnie. Jedyne, na co warto zwrócić uwagę, to na ilość nakładaną, ponieważ kiedy w drugim makijażu nakładałam dosyć dużo tego różu i zrobiłam sobie taki blush draping, to w trakcie noszenia w ciągu dnia tego makijażu, jak się tam drapnęłam, no to zrobiłam sobie dziurę. Więc jeżeli chcemy nałożyć sobie tak naprawdę dużo tego różu, to proponuję albo przypudrować ten róż, żeby go utrwalić, albo zagruntować różem suchym, żeby po prostu nie zrobić sobie żadnych, no wiecie, żeby jak się dotkniemy, to żeby nie zrobić sobie dziury. Ale właśnie wczoraj nosiłam ten róż na treningu, nic mi nie spłynęło, także trzymało się bardzo fajnie, także jedyne, warto zwrócić uwagę na ilość nakładaną. Następnie rozświetlacz. Słuchajcie, ja w rozświetlacze już Nie jarają mnie. Nie jarały. Dopóki nie spróbowałam tego. To jest takie piękne. To jest po prostu w końcu coś innego. To nie jest kolejny beżowy rozświetlacz, który daje taflę, a wygląda jak po prostu nawalona taka sucha perła. Nie. To ma bazylion prześlicznych drobinek. Na skórze wygląda cieniutko, przepięknie się wtapia. Nie widać takiej właśnie suchej, grubej perły, tylko jest taki piękny, cieniutki glow. I, i te drobinki, które są takie wielowymiarowe, piękne i te odcienie, które są z jednej strony oryginalne, bo tutaj mamy, wiecie, troszkę różo-brzoskwinie, tutaj mamy różo-błękit wręcz i one by się wydawały takie wręcz trochę artystyczne, ale wciąż są to kolory użytkowe, które uzupełnią artystyczny makijaż, czy jakiś festiwalowy, czy jakiś oryginalny, ale też osoby, które malują się na co dzień bardziej normalnie, zwyczajnie, naturalnie, a lubią piękny blask, też powinny być zadowolone, bo one nie robią tutaj żadnej siności, nie przyciemniają, pięknie wtapiają się w róż, więc jest to fantastyczne uzupełnienie. Fajnie, że można używać ich oddzielnie, a można je łączyć w taki piękny, holograficzny efekt. Piękny jest ten rozświetlacz, uwielbiam go, będę go na pewno używała namiętnie. Glitter Eye Topper. Słuchajcie, dla mnie to nie jest żaden topper, bo to ma takie krycie, <laughs> że to jest po prostu, że to jest po prostu tafla, holograficzna tafla. Oczywiście można sobie tam wklepać, wiecie, w formie takich leciutkich drobinek, ale to, to jest pełnowymiarowy, intensywny, brokatowy cień. Daje przepiękną holograficzną taflę, w szczególności w świetle sztucznym. Ciężko jest to ująć na nagraniu, bo tutaj musi odpowiednio grać światło, bo tutaj on się wydaje po prostu szary, ale jak użyjecie, będziecie mieli okazję dotknąć, to naprawdę pod różnym kątem on się błyszczy wszystkimi kolorami tęczy, więc jest naprawdę bardzo fajnym produktem takim festiwalowym. Ja go nakładałam akurat na taki glitter primer, natomiast on sam w sobie też bardzo fajnie się trzyma, bardzo fajnie się buduje i nie ma obawy, że on się osypa. On się w ogóle nie osypuje, także bardzo też fajny produkt. Przejdźmy może sobie do Freckle Pena, czyli pisaka do piegów. Słuchajcie, to jest idealny odcień do piegów. Najlepszy, jaki istnieje, bo mnie denerwowały zawsze w tych ym, pisakach to, że one są często za chłodne albo za zielone. Słuchajcie, piegi muszą być ciepłe. Czy macie ciepłą karnację, czy macie chłodną karnację, piegi zawsze muszą być ciepłe. One muszą być lekko rudowe, rudawe. I ten pisak właśnie taki jest. Do tego cudowna formuła, która jest taka półtransparentna, bardzo łatwo się rozklepuje, nawet na przypudrowanej skórze, więc fantastycznie mi się tym pracowało i będę używała na sto procent. Bardzo, bardzo dobry pisak. Toper do włosów, ten brokatowy, no mam go tutaj i zobaczcie, że, że trzyma mi się bardzo dobrze. Zobaczcie, tutaj sobie go rozkładałam i on wcale tak łatwo nie schodzi, bo tutaj Ewa mówiła, że go, wiecie, można wyczesać i tak dalej, ale to nie jest tak, że ledwo dotkniemy i on po prostu odpada, no nie? Że ja go tutaj próbowałam pocierać i tutaj nie, niewiele się, niewiele się usuwa. Jak się go tam mocniej potrze, czy tam zeskrobię, to myślę, że bez problemu tutaj z włosów jeszcze nie usuwałam, więc nie wiem, ale czuć, że ta formuła jest taka, że ona faktycznie trzyma te drobinki, ale da się, da się jej pozbyć. Fajny bajer właśnie na ten okres festiwalowy, jak chcemy sobie zrobić trochę brokatu właśnie, nie wiem, na brwi, czy nałożyć na włosy, czy gdzieś tam na inne części twarzy, czy ciała, bo zobaczcie, że u mnie na ręku cały czas się bardzo dobrze trzyma, więc myślę, że nie tylko. Na festiwalowe jakieś takie okazje, okoliczności fajne i fajnie, że to jest taka mała tubka dziesięciogramowa, więc no wiecie, nie zepsuje nam się, jak będziemy używali tylko na przykład w okresie wakacji. Eyelinery. Słuchajcie, ja nie jestem jakąś wielką fanką eyelinerów takich w pędzelku, ale to jest zupełnie inna formuła, bo te w pędzelku to są zwykle takie formuły, które zasychają na taką skorupkę i one często pękają, nie są w ogóle plastyczne, a to jest coś innego, bo te w szczególności dwa możemy używać zarówno jako eyeliner, jak jak i jako cień, bo one są plastyczne, one pracują, można je rozetrzeć i można zrobić nimi cieniowanie normalnie, więc bardzo fajna formuła, która nie pęka, nie robi skorupki, jest mega przyjemna i komfortowa, więc jeżeli są to Wasze kolory, to myślę, że warto spróbować, bo jest to niedrogie i można działać na różne sposoby. Ja uwielbiam takie kosmetyki, które możemy z którymi możemy eksperymentować, więc mogę sobie zrobić kreskę, mogę tą kreskę rozmiękczyć, a mogę po prostu zrobić jakieś cieniowanie tymi rzeczami, więc jest mega, mega fajny. Bardzo dziękuję za szary eyeliner. Szarość jest tak niedoceniona po prostu na polskim rynku w makijażu. Wspaniały, wspaniały kolor, przepiękny i też bardzo fajna taka plastyczna, elastyczna formuła. Też wczoraj trenowałam w tym <laughs> i nic nie spłynęło, nic się nie rozkruszyło, nic nie popękało. Bardzo fajna formuła. Różowa maskara ma przepiękny odcień. Ewa wspominała, że ona może farbować skórę. Ja, jak widzieliście w, przy pierwszym tutorialu, robiłam sobie również na skórze, używałam tej maskary i przy zmywaniu nic mi się nie odbarwiło. Nawet jak zmywałam ym, płynem micelarnym, to, to też nie widziałam żadnego odbarwienia, więc u mnie na szczęście skóry nie farbuje. Co do formuły, wydaje mi się, że ona jest trochę rzadsza od tych takich słynnych heanowych maskar. Jak nakładałam ją po swojemu, to miałam takie wrażenie, że jak ją, wiecie, dobudowywałam, to końcówki mi się mocniej łapały i tam były takie glutki na tych końcówkach, a tutaj na długości nie mogłam jej tak dobudować, ale wydaje mi się, że to jest kwestia po prostu techniki, jaką sobie wypracowałam przy innych maskarach, więc może kwestia tego, żeby sobie y, odpowiednio po prostu malować te rzęsy w jakiś tam odpowiedni sposób. Niemniej udało mi się zbudować naprawdę intensywny kolor i, i, i fajnie on się prezentował. Ze szminek nie użyłam tylko tej różowej, tutaj oczywiście mogłabym przy tym makijażu, ale chciałam stworzyć jakąś taką spójną koncepcję. Myślę, że, że wiecie, że jak przetestowałam te, to mam co nieco do powiedzenia na temat tych szminek. To może zacznijmy sobie od tego topera. Fajnie, że coś takiego zostało wypuszczone, to jest coś innego, coś oryginalnego, coś... No wiecie, no ileż można, nie wiem, wypuszczać błyszczyków, tintów czy jakichś takich pierdółek, nie? To jest coś innego, to jest coś oryginalnego dla fanów makijażu, ale też dobrze dla fanów i fanek świecidełek, bo jest to przepiękny, błyszczący, taki brokatowy toper. Warto jest sobie na początku tak dobrze ją rozgrzać, bo ta pierwsza warstewka, jak dopiero ją zaczynacie, ma więcej tej powiedzmy wazelinki niż, yy, niż drobinek, więc po prostu trzeba chwileczkę nią popracować i, i te drobinki zaczynają się pojawiać. No, bardzo ładnie się prezentują, natomiast trzeba mieć świadomość, że są to drobinki brokatowe, więc jak na przykład nie nałożymy żadnego błyszczyka, tylko to i potrzemy usta, to będziemy czuć takie delikatne drobinki, po prostu jakby szorstkie minimalnie. Natomiast prezentuje się to fajnie właśnie w połączeniu z innymi szminkami, czy z konturówką, czy właśnie jeszcze będę chciała spróbować, tak jak Ewa polecała, z błyszczykiem. Fajny, fajny bajer moim zdaniem i działa, to nie jest tak, że on z zewnątrz tylko wygląda, że się pięknie błyszczy, a nakładamy i nic nie ma, nie? Tutaj widzimy. I jest trochę koloru i jest bardzo dużo drobinek, więc za to ogromny plusik. No i te szminki cudowne, przepiękne. Nie dość, że wyglądają po prostu jak milion bazylion dolarów. Absolutnie zakochałam się w odcieniu Posh, bo to jest właśnie coś między brązem a czerwienią, odcienie, które uwielbiam i noszę i jeszcze z tą moją konturówką z Sephory się przepięknie uzupełnia, więc będzie to na moich ustach na pewno bardzo często widywane. Też ma bardzo ładny zapach, tak jak ten róż w kremie. No i Dim zero jeden, taki piękny, chłodniejszy odcień wpadający w fiolet, przyciemniający usta, ale nie zasiny, ach, do takich eleganckich makijaży czy jakichś artystycznych, pff, petarda. Bardzo fajne pomadki i formułowo, konsystencjowo, kryjącowo, zapachowo, wizualnie nie mamy się do czego przyczepić. No i na koniec zostały nam te topery, to się nazywa jak? Magic Topper. No i tak, mam Pipi tutaj na dekoltu, a Drippy mam na twarzy. Pipi jest taka, wydaje mi się, że ma więcej drobinek, które mają kolor, nie, inaczej, jakby to określić. Dippy ma bardziej transparentne drobinki, przez to na przykład jak mam teraz na twarzy, to nie widać jakichś ciemnych plamek, tylko jak złapię światło, to zaczyna się odbijać na jakieś takie, wiecie, niebieskawo-fioletowe odcienie. Natomiast Pipi ym, ma więcej takich drobinek, tutaj patrzę sobie w lusterko, takich drobinek troszkę ciemniejszych, takich różowych, więc będzie bardziej widoczne Widoczny ten kolor na skórze, nawet jak nie będzie odbijać światła, to będą troszeczkę te drobinki ciemniejsze widoczne. One są ładne, bo są różowe, więc jakbyście chcieli, nie wiem, zrobić sobie taką syrenkę na twarzy, takie łuski, to bardziej deepy, a, a to jest taki kolor, który jest troszeczkę jakby ciemniejszy, te drobinki są ciemniejsze, więc nie wiem, na oczy, pod oczy, na dekolty i tak dalej. Fajne, nie wiem jak to się jeszcze będzie trzymało, ale zobaczcie, że jak odegnę marynarkę, to tutaj niewiele, a już, już trochę nagrywam, nie? Już nie wiem, z godzinę czy z dwie tutaj siedzę i, i jest kilka drobineczek na marynarce, ale to nie jest tak, że mi się tutaj wszystko starło, więc one się fajnie trzymają. To jest ogromny plus i w ogóle nie czuję ich na twarzy, nie? Jak gdzieś tam poruszam tą buzią, nic tutaj mi się tak nie, no wiecie, nie, nie zrobiła mi się taka skorupka. Tutaj jak mi marynarka się porusza, to momentami czuję gdzieś tam te drobinki, natomiast tak same w sobie w ogóle nic się nie ściągnęło, więc jest bardzo wygodne i myślę właśnie, że nawet przy okolicy oczu będą komfortowe, bo nie, nie ściągają skóry. Moim takim absolutnym faworytem tej całej kolekcji jest rozświetlacz. Zakochałam się totalnie. Ta pomadka ciemniejsza w odcieniu Posh to jest totalnie mój kolor, totalnie mój kolor, uwielbiam. I na jakby trzecim miejscu szary eyeliner. Cała kolekcja jest fantastyczna, ale to są takie moje, takie moje, że ja się od nich nie odkleję prędko. Dajcie mi znać, co Was najbardziej zainteresowało, czy macie coś z tych, z tej kolekcji, czy marzycie o czymś z tej kolekcji i w ogóle co myślicie o takich troszkę bardziej kreatywnych produktach do makijażu. Jestem mega ciekawa. Napiszcie też, który z tych makijaży podobał się Wam najbardziej. Wiem, że to są takie, wiecie, bardziej oryginalne jakieś takie rozwiązania, ale musimy wziąć pod uwagę to, że są różni ludzie i różne preferencje. No i mamy sezon festiwalowy, także mam nadzieję, że może coś się dla Was przyda. Jak tak, to piszcie i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa!
Win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light.